Wyluzować, ochłonąć i być taki romantyczny. Yy... Widziałeś, że na YouTube zabrało Frizowi siedemset k wyświetleń? Nie, no nie słyszałem. I musisz być taki romantyczny, ale dobra, yy, zaraz wytłumaczę. Musisz być taki chillowany yy, i w ogóle. I musisz być po prostu zdany na siebie, więc na przykład taki no romantyczny, wiesz, wino, e, jakiś tam, cia-, e, wiecie, no n-, najlepiej nie ciastka, ale najbardziej to weź sobie róże czy coś w tym stylu, nie? I to będzie najlepsze. I oglądnijcie sobie Netflixa, to jest właśnie najważniejsze. Przy Netflixie to jest coś pięknego. Oglądasz Netflixa, wiesz co chodzi, tam nie wiem, jakiś tam romantyczny film, polecam trzysta sześćdziesiąt pięć dni, wiesz tam, żeby tam fajnie było, taki fajny klimat, no i już jest twoja, tyle w temacie. Taki, wiesz, taki poradnik szybki, jelo. Więc no, więc po prostu tak musicie być takim wyczol-, wy-, wychillowanym, żeby to fajnie i fajnie to wyszło. No, no, no. No taki wiesz, taki no po prostu jak poderwiesz, to od razu powiesz, zapraszam na film na Netflix, nie? Czy coś w tym stylu. Jestem prawiczkiem, zgadłeś. Yy, I po prostu i siedzisz sobie na Netflixie, to jest coś pięknego. Siedzisz sobie, oglądasz Netflixa. Najlepszy jest Netflix, bo po prostu najlepszy jest do tego Netflix. Czemu nie Pornhub? Bo Pornhub mają tam coś złego, tak zwane, yy, no, jak to się mówi, ogórek pomidor, jak to tam, żeby Netflix, żeby mi nie zbanowali. Ale Netflix to masz filmy. I sobie siedzisz na Netflixie, horrorka sobie pierdykniesz i tyle, i proste, a nie kurde jakieś rzeczy, to chyba dla was są dobre rzeczy, bo mnie to obrzydza, mnie to ohydne są. Po prostu to dla mnie to obrzydliwe jest. Najlepiej to sobie siedzisz na Netflixie. Aha, czyli jesteś gejem. A czy ktoś ci powiedział, że jestem gejem? Jakbym był gejem? Ja powiem ci tak, zbytnio nie przepadam za takimi rzeczami. A jakbyś miał zabrać dziewczynę, to gdzie? To jest dobra porada. Do jakiejś restauracji na pewno. Coś zjeść. Później wrócić do domu, oglądać Netflixa i pójść spać. I tyle.
No i to wszystko. Nie jakieś bara, bara, byry, byry do przodu, jak wy to mówicie, rym, cym, cym, z dupy dym i być zadowolony, nie? Nie. Ja w takie rzeczy się nie bawię. Ja się w takie rzeczy nie bawię. A podryw bez Netflixa? Hmm, podryw bez Netflixa to będzie ciężko. To najbardziej. Żadna mnie nie chce. No, mnie jakoś jedna zechciała. Czyli mówisz, że lubisz Netflix and chill. No, dobrze powiedziałeś, Dogo. Tak, dobrze, dobrze powiedziałeś. To wpisz sobie, co to znaczy Netflix and chill. Dobra, już się boję. E, zwrot inter używany jako aktywności seksualnej, zarówno jako określenie miłości romantycznej, jak i seksu. E, to, to nie, to nie zgadzam, to nie zgadzam się z tym. Nie wiedziałem, co to znaczy, więc sorry. Ale Netflix tak, ale takie rzeczy nie. Nie, co już od razu o tych ruchaniu. Jezus, czy was swędzi? Ja pierdzielę. Nie wiem, kurwa. Zgadzasz się. Krzychu, a jakbyś nie miał Netflixa, to co wtedy? Mnie czasami kuta swędzi, bo cipy nie posiadam. Dobra, okej, dobra. Puszczamy, kurde, tą barkę i tyle w temacie, no. Montażysta przynajmniej będzie zadowolony. Niech se leci. Nie buja mnie to już. Słuchałem to pięćdziesiąt razy i to mnie nie buja. O, dobra, to nie kończę, bo Ewelina doszła, to nie kończę. Właśnie. Jak Ewelina doszła, to nie kończę. Nie kończę live'a. Jak Ewelina doszła, to nie. Mam takie pytanie do ciebie. To mam takie pytanie do ciebie, Ewelinka. Mam takie pytanie do ciebie. Co najbardziej lubisz słuchać? Wiesz, tak, ten to ja ci puszczę. Ja ci puszczę. To, co ty lubisz. Nie to, co ja lubię. Komputer mokry X D. To, co ty lubisz. Wiesz, o co chodzi? E, to, co ty lubisz słuchać. Co lubisz słuchać? Ja ci to puszczę. Ja poczekam na Ewelina. Co lubisz bardziej słuchać? Pajace. Ja pajacu. Co lubisz najbardziej słuchać? Sorry, że tak pytam, ale wiesz. Możesz jakąś swoją piosenkę puścić czy coś? Nie. Nie. Wiem, że ja lubię słuchać, ale pytam się, czy co ty lubisz słuchać? A co jak na przykład przyjadę do ciebie i tak, i tak powiem, hmm, co, co lubisz słuchać? A ona takie powie, to co ty? No to to trochę będzie bez sensu. Wydaje mi się, że się pod siebie oddalamy tak poza tym li-, poza tymi live. Nie, to nie jest prawda, nie oddalamy się. Często piszę do ciebie na Instagramie, tylko że chyba coś nie tak ma. Nie rób afery, łatwo ci mówić, jak skoro nic nie zrobiłem. Wiedziałem, że to tak będzie.